Rozpocznij lub wczytaj grę. Na wzgórzu pośród dzikich borów i jezior stał drewniany gród księcia Mirmiła. Dni mieszkańców wypełniała prosta praca, zabawy oraz święta ku czci natury, dawczyni życia. Pomyślnie rządzącego Mirmiła wspierała małżonka, Lubawa, słynąca z silnego charakteru i domowych wypieków. Mając taki skarb u boku, Mirmił mógł poświęcać się swoim ulubionym zajęciom, łowieniu ryb i pielęgnowaniu ogródka. Grodzianie nie zaprzątali sobie głów obawami o własne bezpieczeństwo, gdyż na straży Mirmiłowa czuwali najlepsi, najdzielniejsi i najsprytniejsi wojowie w tej części kraju, Kajko i Kokosz. W każdej chwili gotowi do działania, w pełni uzbrojeni, w najwyższej formie, wytrenowani, wypoczęci, nakarmieni.
Kajtulu, mój żołądek sygnalizuje, że wybiła pora drugiego śniadania.
Już. Przecież dopiero co skończyłeś pierwsze.
Mylisz się, przyjacielu? Po pierwszym śniadaniu pełniłem niezwykle wyczerpującą funkcję wartowniczą. To jak? Pójdziesz do Lubawy po coś na ząb?
Jeszcze czego. Nie zamierzam wykorzystywać szczodrości Lubawy na twoje zachcianki, głodomorze.
Niewdzięczniku, a ja przedwczoraj sprawdzałem, która godzina.
Akurat, gdyby nie ja, już byśmy nie mieli zegara.